Chodzę po mieście, aż ktoś do mnie zagada.
Porozmawiamy?
Tak?
Jasne.
A mogę nagrać tele telefonem? Tutaj.
Dzień dobry!
Cześć.
Hej!
<laughs> Co robicie teraz?
E, teraz przyjechałyśmy tutaj w sumie na jeden dzień, żeby trochę pozwiedzać, pochodzić, kupić pamiątki.
No.
E, tak, jeden dzień.
Jeden dzień, tylko jeden dzień, ale skąd jesteście?
Z lubelskiego, z miasta pod Lublinem.
Ale nie chcieliście jeden noc zostać tutaj?
Nie możemy.
E, nie możemy właśnie, nie za bardzo mamy opcję.
To dlaczego? Brakuje pieniędzy, czy coś?
To też!
Tak, tak.
<laughs> Co kupiliście? Pamiątki?
Mamy tak, mamy...
Można pokazać?
Można, mamy Stitcha.
<laughs>
Mamy pocztówki
Ja
O, okej, no,
z
mam, ja mam
no.
Warszawy.
gołębia.
<laughs> Czekaj, ale...
I bransoletki.
Okej, dobra. Charaktera. Ten, nie wiem, to, jak to nazywa ten?
Stitch.
Stitchko!
A to tak, Stitch. <laughs> Dlaczego kupiłaś to w Warszawie?
Dla siostry mojej.
A, dla siostry. A.
Tak, ja mam gołębia dla siebie, kocham gołębia.
Tak?
Tak.
Tam, tam są bardzo duże, wiele, wiele gołąbek, nie?
Tak.
Pewnie Lublin też.
Tak.
Tak?
Wszędzie jest dużo gołębi.
Podoba ci się w Warszawie?
E, tak, w zasadzie to bardzo. E,
Ona mówiła, że się jej nie podoba.
nie to, że mi się nie podoba, ale są inne miasta, które bardzo lubię.
<laughs> No.
Warszawa nie jest moim ulubionym, ale jest ładnie. Na Starym Mieście jest ładnie.
I chłopak jej się tu podoba jeden. Ma takie
Weź!
O, tak?
włosy. On tam w tym sklepie pracuje.
Oliwia!
A, a pracuję.
No, chyba tak.
Nie to, że mi się podoba, ma ładne włosy.
Ale czekaj, czekaj, masz chłopaki w Warszawie i mieszkasz w Lublin, blisko Lublin czy coś, tak?
Nie, podoba jej się tylko.
A, podoba, a, okej, okej, okej.
Nie podo- nie podoba mi się, tylko ma ładne włosy.
Aha, okej, niestety stąd to nie widzę dobrze, ale rozmawiałaś coś? Z chłopaki?
E, nie.
Nie. <laughs> Czemu nie? Ale, a, kupiłaś pamiątki z ten sklepu.
Tak, tak!
Tak.
A,
I przez to, że byłam w tym sklepie, to widziałam tego chłopaka i chciałam mu powiedzieć, że ma, że ma ładne włosy, ale ja się wstydziłam, a więc ona powiedziała.
no. Chyba jeszcze chcesz kupić coś tam z ten sklepu.
Coś potrzebujesz?
Byłyśmy tam chyba ze trzy razy.
<laughs> To jest powód, żeby, żeby cię patrzeć ten chłopaki? Czy nie? <laughs> Inny powód.
<laughs> Może troszeczkę.
E, dzisiaj wracacie, tak?
Tak.
Tak.
Pociągiem.
Tak.
Tak.
A o której godzina? Która godzina wracacie?
osiemnasta czterdzieści.
Chyba zaraz, no nie?
Jest siedemnasta dwadzieścia osiem.
Nawet niedługo musimy iść na pociąg.
No.
Jak to mówię? Gdzie bezpiecznie podróże do Lublin. Jak, jak to powiedzieć? Nie pamiętam. Jak?
Miłej podróży.
Albo bezpiecznej, po prostu bezpiecznej podróży.
Tak, nie podróże.
No tak.
Bezpiecznie podróże.
Można.
Tak.
Tak?
Tak, tak.
Bezpieczne podróże. Dobra.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Pa.
Pa!
Pa, pa.